Jestem IGORSON sześćdziesiąt jeden, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj kontynuujemy tamten jakby, tamten odcinek. Oj, przepraszam, ja to muszę przyciszyć szybko. Bo w tamtym odcinku... O Jezu, uderzyłem w drzewo, prawie. No, ona mi wpada pod auto, ludzie. Wy to widzieliście. Ja sobie wyjeżdżałem, a ona mi wyszła w tył. To nie była moja wina teraz. Ja sobie muszę zrobić pozwolenie na broń, bo ja po prostu nie wytrzymam z tymi ludźmi. Ja bym ich dawno już zabił, gdybym nie dostał za to wantedu. Dobra, szybko zwijemy. Mam jedno chyba z najszybszych aut w grze. Nie no, to jest najszybsze, chyba najszybsze auto w grze za, za te coiny. Tak, najlepsze auto w grze za te coiny. Dobra, już uciekłem im. Szybko jeszcze podskoczymy tutaj. O, motor tutaj jest, może jakiś na wynajem. Sprawdzimy. Skuter, taki motor trochę. Jezu, jak się zatrzymałem. Tak, na wynajem, bo jest żółty. To sobie wynajmiemy go za jakieś tam drobne kosy. Skuterek taki. Szybki to nie jest w porównaniu do mojego auta oczywiście, bo gdybym miał tego mus-, e, Mini Cooper, znaczy nie Mustanga, to pewnie by było ten. Szybko teraz pojedziemy motorkiem do pracy. Skończymy pracę tu, gdzie jest moje auto i po prostu to jest auto, takie, to jest motorek taki, skuterek, motorek taki na wynajem, też fajny. Tu kupowaliśmy auto, pamiętam. A, ale ten czas mija. Niedługo będziemy kupować nowe mieszkanie. W tym odcinku chyba zajmiemy się między innymi, Boże, między innymi tem. Yy, no, między innymi pracą i może szukaniem dziewczyny, ale to raczej w kolejnym odcinku. Dobra, ile mnie wyszło ta jazda? A, nawet, nawet portfel mój nie, nie, nie poczuł tego. No, wsiada pan w pomarańczowym? No dobrze, nie, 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 nikt, to pan, nikt pana nie zmusza do wsiadania. O Boże, jedziemy jak trasą jak zawsze. Planuję też zmienić pracę, bo ta praca trochę, na początku to jest taka praca początkująca, bo to ja takim busem bardziej jeżdżę niż autobusem. No to jest taki busik miejski. Busik, autobusik, nawet tu widzisz, m-, widzicie, macie bu-, bus stop, ale w sumie bus to jest jak autobus, no nie. Będziemy jeździć cały czas tą stroną, bo ogólnie tak po tej stronie są przystanki, więc powinno się jeździć tą stroną, ale to auto mnie wkurza, jak ja to jadę moją codzienną trasą. No to po prostu jak jedziemy tędy, to się nie ma żadnego problemu. Znaczy, tędy jak jedziemy, to nie muszę zmieniać co chwilę pasu, ale i tak ra-, raz muszę zmienić ten pas.
Ogólnie są mandaty. Ja chyba mam, mam cztery mandaty, a mogę mieć chyba dziesięć mandatów. A tak to jak tak będę miał dziesięć mandatów powyżej, to stracę prawo jazdy i wtedy będzie lipa. Jak stracę prawo jazdy, będę musiał robić egzamin na prawo jazdy. Czyli każdy wanted to jest jeden mandat. No nie? Stoi moja furka. Ja zawsze ten przystanek pomijałem, Boże. Ej. Ludzie. Nie wiem, ja po prostu z tymi ludźmi nie mogę. Widzielibyście, co oni zrobili? Co on zrobił? Wszedł mi pod koła. Prawie. Gdybym ja jakoś nie odjechał do tyłu, to wszedłby mi pod koła. Jak gdyby nigdy nic, sobie wszedł mi pod koła po prostu. Nagrywa się? Nagrywa się. Bierzemy naszą furkę zaparkowaną cztery centymetry od budynku. O nie, wioska Chińczyków. Dobra, raz się żyje, muszę tu wjechać. Tutaj widzę motor na, na wynajem. To jest jednokierunkow-, jednokierunkowa droga, więc tu mogę jeździć sobie, że tak powiem, pod prąd. Jedziemy szybko do mojego domu, jakieś sprawy załatwić. No i mam w planach założyć firmę jakąś niedługo. I może jakieś zyski by przynosiła. Na początku byłaby to mała firma, albo na przykład ten budynek, nie sprzedawać go, kupić sobie nowy dom, a ten budynek prze-, prze-, przerobić na taką moją małą firmę. Też by nie było źle, no nie? No, fajnie by było. No i chyba takie będę miał plany, a na dzisiejszy odcinek będę miał plany znaleźć dziewczynę. Po co przyszedłem w ogóle do domu? Hmm, nie wiem w sumie nawet. Boże. <clears throat> Dobra, musiałem szybko zatrzymać, bo nie ktoś do mnie do pokoju pukał. Dobra, to zajmiemy się teraz szukaniem dziewczyny. Na dzień jasnego najpierw pojedziemy. Albo po prostu pojedziemy po mieście sobie. Na przykład zrobimy jeden odcinek dzień z życia na przykład tej dziewczyny. Nie wiem, jak ona się będzie nazywać. No. Ogólnie odcinki będą się pojawiać, tak po prostu będą się pojawiać za jakiś czas, albo jak w, napiszcie w komentarzu, kiedy, w jaki dzień się mają po prostu pojawiać, na przykład w czwartki o siedemnastej na przykład. No to będą się pojawiać w czwartki o siedemnastej, najprawdopodobniej, bo raczej będę miał czas. Odcinki będą na pewno dwa razy w tygodniu albo raz. Raz na pewno, ale nie wiem czy dwa, nie wiem czy na pewno. Teraz jest okazja, możemy pośmigać, ale tego typa się bardzo wystraszyłem. Franklina z G T A pięć. Teraz nie wiem w sumie gdzie ja pojadę nawet. No szukam, tak miałem szukać dziewczyny. Tu po spowalniaczu takim fajnym. Boże, tak nienawidzę tego, tego, bo to sobie tak podwozie mogę zarysować, ale mniejsza z tym. To są jakieś targi żywnościowe, to może to zajadę.
Dzień dobry, czy można coś tu kupić sobie? Coś ciekawego. To jest chyba ryż, nie wiem, co to jest papryka. Fajne auto ogólnie takie, do mojej firmy by się takie przydało. Bo jakieś, może zająłbym się szukaniem jakiegoś innego auta do mojej firmy jakiejś, do mojej firmy, do mojej firmy, no nie? Dobra, szybko tu zajadę. Może jakieś auto transportowe do mojej firmy bym się znalazł. Dzisiaj chyba dziewczyny się nie uda znaleźć, więc będziemy zakładać firmę. Da się wziąć, kupić to auto w ogóle? Nie, to jest chyba czyjeś auto, więc tego, tego się nie da kupić. O Jezus, ja się zmęczyłem tak gadając. Pojedziemy chyba na ten... do tego salonu, albo poszukamy jakiegoś auta, które stoi tak wolno na ulicy i jest po prostu na sprzedaż przelewem albo gotówką od ręki. Po prostu to miejsce jest najgorsze dla tego auta, ono jest za szybkie na to miejsce, że tak powiem. Jest za szybkie na to miejsce. A może w przyszłości, może założę na przykład firmę jaką, znaczy, <laughs> nieważne, firmę w sensie, że policyjną, znaczy, no, że policję jest jakby, będę komendantem. Albo na przykład karetką, nie no, karetką. Albo w ogóle, nie wiem w końcu co w tym odcinku zrobimy, ale próbuję. Dobra, mam plan na ten odcinek, że w tym odcinku, bo jeszcze nie byłem przekonany do końca, w tym odcinku chyba najprawdopodobniej kupujemy mieszkanie albo dom. W sumie się rozejrzę po prostu po mieście naszym Block City. I zobaczymy, czy będzie jakiś fajny domek. Rozejrzę się oczywiście bez przerwy żadnej. Po prostu nie wiem, zaraz mi praw, prawka nie zabrali, bo nie chce mi się po prostu tego robić jeszcze raz, a prawko się w Block City dość trudno zdaje. Oj, to jest chyba Dzielnia Jasnego, bo nie pamiętam. Pamiętam, że to jest Dzielnia Jasnego. To tam jest. Dobra, zjedziemy na stację, zatankujemy. Z której ja mam wlew? Z tej. To jest wlew, takie kreska, uznajmy. No to do pełna, proszę. Ja przyjdę zapłacić. Dzień dobry, stanowisko drugie. Dobrze, zapłaciłem tam jakieś drobniaki. No i teraz powodzenia z wyjeżdżaniem, żeby nikogo nie przejechać. Ej, no. No stąd było, można powiedzieć, niemożliwe, żeby wyjechać. Block City nie jest stworzona gra do prawdziwego życia, ale no jakoś z tego próbuję robić prawdziwe życie, bo prawdziwe życie w grach jest po prostu moim ulubionym tym. No moim ulubionym rzeczą robienia w grach to jest prawdziwe życie. O, tu jakieś fajne auto jest transportowe, może będzie fajne. Szybko tu zajadę, bo nic nie jedzie akurat.
Co jest, ludzie? Ej, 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 no kurde. Już mnie nie goni, nie, nie, nie mam wantedu, ale kolejny mandacik jest. Ale na tej stacji to po prostu widzi-, widzieliście, że ja nie miałem opcji wyjechać nawet. Więc tak trochę nie była moja, nie no, była moja wina, no bo oni... No bo tak, z przodu zaraz by we mnie włazili. No ale cóż. Co zrobię? Nic nie zrobię. Ech. No, to już nie była moja wina, ludzie. Teraz to uszkodziłem sobie auto przez tego człowieka, który stanął tirem nie dość, że na chodniku, nie dość, że przy pasach, to jeszcze wjechał na ulicę tylną naczepą, no po prostu geniusz. Ja sobie uszkodziłem auto, będę musiał jechać teraz do ubezpieczyciela, żeby mi, je, żeby mi dał kasę za uszkodzenie auto. No ja jadę do mojego, bo tego typa nie znam, no to wiecie. Mój ubezpieczyciel, sobie tutaj szybko włączę sobie nawigację. Tu chyba był mój ubezpieczyciel, jak pamiętam dobrze. Tak, to jest ten budyneczek. Ten tutaj obok przystanków, ten. Zaparkuję tu na chodniku. No, narzekałem na tamtego typa, że parkuje na chodniku, a sam zaparkowałem. Dobra, to idę załatwić to ubezpieczenie. Mhm, okej, dobra. Okej. Czyli auto mam odebrać jutro. Czy, bo on ma opłaconego, ja mam opłaconego mechanika i tego, i Boże, i ubezpieczyciela razem i na przykład jak mi się coś stanie z autem, nie z mojej winy, to on mi naprawia ten człowiek i od razu naprawia auto i kasę mi zwraca. Znaczy kasę mi zwraca albo naprawia od razu auto. No to teraz będę musiał chodzić z buta albo sobie wziąć motor na wynajem żółty. O Boże, chyba tutaj był motor stał. Motoroskuter, czy moskuter. To jest motor, ale tak teoretycznie bym powiedział, że to jest skuter. Tu chyba stoi. Nie, nie stoi. Tu zawsze stoi się, a tam stoi. Nie, to pies. Trochę Lipton z tym. Kradnąć przecież nie będę. Dobra, to będzie zaraz motor. A tu stoi motor, no tak. Dobra, ja go wynajmuję sobie. Będę już sobie śmigał motorkiem, motorkiem. No i będę musiał szukać niestety teraz domu. Znaczy mam gdzie mieszkać, ale domu szukam, żeby... Tu jest hotel. Może w przyszłości kupimy ten hotel i zamienimy go na przykład na jakiś dom wielki. Tam na górze jest basen. Dobra. Co ja robię właśnie? Mi się chyba prawo jazdy przyda. Ale podobno słyszałem, że ten motor może jeździć po chodniku nawet. Choć ja wolę nie ryzykować i wolę jeździć tak po ulicy normalnie. No bo nawet jest szerzej. Tu chyba wypadek miałem. Nie, ale tu też jakiś idiota, idiota stanął i wystaje.
Oni chyba się muszą nauczyć parkowania w Block City. Bo jak widzicie, parkują gorzej niż ja nawet. Tam się się biją. Dobra, ja proponuję tutaj zakręcić trochę tak. He, pod komisariatem na ciągły zakręcam, no. Nie wróży to nic dobrego. Zawsze przed tym muszę zwolnić, bo żeby tu nie wyskoczyć. A mi się fajnie tym nie koło kręciło. Uff, mam nadzieję, że się uda znaleźć jakieś mieszkanko fajne. Albo na dzień jasnego coś sobie kupię. Jakieś mieszkanie. Mhm, kurde, może tu jakieś mieszkanko w tym bloku. Albo może jak się wybuduje tutaj ten blok, to... Albo tu się, nie wiem, co tu się buduje właściwie. No to tu może coś kupimy. Jakieś mieszkanko luksusowe. Dobra, ja bym chyba pojechał. Dobra, ja proponuję przejechać tutaj po terenach lekko. Tu jest plaża. Może dom na przykład na wyspie kupić. Hmm. Teraz się zastanawiam. Piszcie w komentarzu. Dobra, to ja zaproponuję wam trzy domy. Pokażę je wam, bo chyba nawet mam. Albo jakiś dom na dzielni jasnego, albo mieszkanie w bloku. Albo to jest tak, jeden, albo dom na dzielni jasnego, d-, dru-, dwa, czyli jak chcecie napisać dwójkę, to wtedy chcecie na przykład wybrać mieszkanie w bloku luksusowe, albo trzy, trzy to jakaś kamienica, albo a, trzy to jest tam, gdzie mieszkam. Czyli jeden to jest dzień jasnego, dwa to jest luksusowe mieszkanie jakieś, trzecie to jest tam, gdzie mieszkam. Po prostu piszcie numerek i zobaczę wtedy, ile będzie numerków tych. No to wtedy tak zrobię, za, za, pokieruję się jakby wami. A w tym odcinku chyba odłożymy już motor, zobaczymy u ubezpieczyciela, czy już auto naprawił. My do niego jedziemy. Może w kolejnym odcinku chciałbym zrobić jakieś prawo jazdy na helikopter. W sumie prawo latania jakby, że tak... W sumie tak teoretycznie to prawo latania. Bo to prawo jazdy nie jest, bo heli-, helikopterem się nie jedzie, tylko się lata. Może w ogóle nawet częściej będziemy wypożyczać, wypożyczać motor, bo za to się drobno, drobne pieniądze płaci. Dobra, auto naprawione. Nareszcie autkiem jeżdżę. Tyle mam planów na, na, na życie w Block City, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Supermarket tu jest? Nie, tu jest chyba... Boże, tu chyba są wyścigi. Ale ogólnie, o Boże. Tu są książki do kupienia, to może sobie kupimy książkę właściwie jakąś, na przykład, nie wiem. Chłopcy z, plac, z placu broni. X D, dobra, lecimy dalej. O, jakiś tutaj rajdowiec. Tu jest. Może weźmiemy... W kolejnym może będziemy na przykład zarabiać wyścigami, bo też to nie jest głupi pomysł.
Tu jest chyba dzień jasnego, albo tutaj jakiś domek jeszcze możemy kupić w sumie. Fajna lokalizacja, przytulnie, tu miło. Mi się na przykład by podobał ten dom. Nawet taki, ta szopa mała mi się podoba. No ale wiecie, dom musi być dla mnie taki idealny. A tu jakiś też hotel chyba. Albo motel, hotel, nie wiem. W najgorszym przypadku będziemy mieszkać po prostu w hotelu, w motelu. Zaparkujemy i zobaczymy, jakieś pokoje czy są. O Jezu. Aha. Dostałem dziesięć tysięcy chyba wypłaty. Fajnie. Mam czterdzieści dziewięć, czterdzieści tysięcy dziewięćset dziesięć. Sam nie wiem, co kupić. Może zrobię jakieś zakupy sobie. Nie wiem w sumie, co za tą kasę kupić można. Na przykład jakiś motor swój kupić, żeby mieć dwa pojazdy. Chociaż nie wiem, co ja za tą kasę kupię. Może, może jakieś, jak będę miał broń, to jakieś pozwolę. O, ale zrobiłem trickshota. Kurde, myślałem, że to auto jest na sprzedaż. Przepraszam, kobitki. Mm, tutaj ładna kobitka jest nawet. Idzie tutaj. Może poprosimy ją o numer? Aha, dobra. Yy, to ja podziękuję. Okazało się, że ona jest... Ech, nieważne. Uciekamy stąd. Ona jest, no, nieważne. Ona nie, nie lubi chłopaków, tylko... No dobra, to ja będę już leciał stąd. Na dzień jasnego polecimy. Mam nadzieję, że się nie zdenerwuję. Boże, tutaj jest dom jakiś? Do kupna mi się na przykład ten dom podoba. Chyba ten dom już kiedyś miałem, mi się wydaje. Chyba nie, chyba tylko na pewno. Też fajny domek mega. Mi się mega podoba taki domek. Jeszcze luknijmy od środka. Hmm, chyba jasny się nie obrazi. No, mi się bardzo podoba domek. Bardzo, bardzo mi się podoba. Bym powiedział nawet. No ja myślę, że dojedziemy do domu i kończymy. Będziemy kończyć tą, ten odcinek z tej serii. Ogólnie odcinki teraz będą trochę dłużej trwały, bo zmieniłem telefon i mogę dłużej jakby nagrywać, bo mam więcej pamięci na tym telefonie. Dobra. Nie wnikam, muszę tu jakoś przejechać. Dobra, jedziemy. Ale z drugiej strony jest tak, jak ktoś mi wbiegnie pod auto, to się nie zlicza mandat do mnie, dla mnie. Chociaż ja i tak powinienem być kierowcą uważnym, że na przykład zahamuję, ale na przykład jak będę miał jakiś wypadek, że na przykład walnę w drzewo, no to wtedy jest moja wina i mam mandat, mandat za spowodowanie zagrożenia w ruchu drogowym. Dla innych kierowców na przykład.
No to ja bym chyba już skończył tutaj odcinek, jak wjechałem. Co to za jakiś morderca? Miał nóż. No dobra, to chyba było na tyle w tym odcinku i to jest druga część w ogóle odcinku, odcinka. No bo tamten musiałem skończyć pilnie, ale wynagrodziłem wam to dwudziestominutowym odcinkiem, no nie? Więc jak chcecie zagłosować, to jedynka to jest luksusowe mieszkanie, dwójka to jest dom na dzielni mieszkanie, na, na dzielni jasnego, a trzecie to jest luksusowe mieszkanie. Nie, znaczy, pierwsze, trzecie, przepraszam, trzecie to jest mieszkanie tam, gdzie mieszkam. No, więc wybierajcie, piszcie w komentarzu. No i do zobaczenia jeszcze dzisiaj, bo dzisiaj chyba się też odcinek pojawi jeszcze. Dzisiaj to tyle nie nagrywałem Block City, więc teraz muszę jakby się, no, wynagrodzić wam to. No dobra, no to do następnego odcinka.